Cześć, witaj. Jak się rozwijać, żeby się w końcu rozwinąć i polepszyć sobie życie? Jestem trenerem rozwoju osobistego, terapeutą duchowym i jednocześnie wielkim praktykiem. Bardzo wierzę w to, że rozwój osobisty i rozwój duchowy mogą służyć interesom ziemskim i interesom galaktycznym, czyli mogą służyć naszemu życiu ziemskiemu i satysfakcji z faktu, że jesteśmy ziemianinami, jak również naszej duszy. I tak, jak się rozwijać, żeby się w końcu skutecznie rozwinąć? Mamy do dyspozycji kilka poziomów swojego rozwoju. Mnie najbardziej interesuje chyba poziom emocjonalny, poziom mentalny. One należą jeszcze do takich oczywistych poziomów naszego codziennego życia, bo wiadomo, że myślimy, wiadomo, że coś przeżywamy. I ja jestem również terapeutą, uzdrowicielem, trenerem przestrzeni, o której bardzo mało mówi się w klasycznych terapiach. W sumie niewiele się o tym też mówi w duchowości, mianowicie przestrzeni energetycznej. Jest jeszcze przestrzeń świetlista, przestrzeń duchowa, która jest też niesamowicie inspirująca do rozwiązywania naszych problemów. I w tych trzech przestrzeniach chciałabym się dzisiaj przyjrzeć naszemu rozwojowi. Jeśli chodzi o rozwój emocjonalny, to on potrafi nas nieźle zblokować, dlatego że emocje potrafią nam odebrać trzeźwość myślenia, potrafią nam odebrać dorosłego w nas. Bardzo często, kiedy jesteśmy poddani emocjom, regresujemy się do dziecka i właściwie przestajemy mieć wpływ nawet na to, co mówimy, jak reagujemy. Nasze ciało robi co chce, czasami uderza, czasami się odwraca, odchodzi od rozmowy, pisze SMS-y w ogóle nie takie jak trzeba. I trudno się z tym poziomem emocjonalnym dogadać. Jeśli mówimy o poziomie emocjonalnym, to jest to taki poziom, z którego my musimy się rozwinąć z dziecka do dorosłego. I jak ten rozwój zrealizować? Z mojego doświadczenia jako transformator, terapeuta wynika, że właściwie te wewnętrzne stany, które nie zawsze są bardzo przyjemne, smutek, rozczarowanie, frustracja, odrzucenie, zawiedzenie, my w pewnym sensie utykamy w nich i nie mamy pomysłu, co z nimi zrobić. Mimo że są nieprzyjemne, to cementujemy je, narzekając na nie. Obdzwaniamy wszystkich znajomych i próbujemy pomóc sobie przetrwać tsunami emocjonalne, wentylując je w rozmowach. Dzieląc się z najlepszą przyjaciółką, przyjacielem, no są całe grupy wsparcia, koleżanki itd., itd. Są filmy na temat grup kobiet, jak na przykład Seks w Wielkim Mieście, gdzie one sobie spotykają się na lunch i wymieniają się wszystkimi frustracjami.
To jest oczywiście bardzo wsparciowe i pewnie jak każde doświadczenie w jakiś sposób rozwija nas, natomiast nie jest to najszybsza droga do rozwoju. Narzekając na emocje, my jesteśmy komentatorami tego, jak się czujemy. To wcale nie oznacza, że my przeżywamy jakiś stan, że jesteśmy w kontakcie z tym, co tak naprawdę się w nas dzieje. Narzekanie jest formą ucieczki od tego, co się w nas dzieje. Skarżenie się na to do ludzi jest ucieczką od tego, jak się czujemy. Gadanie przez telefon z przyjaciółką jest ucieczką od tego, co się w nas dzieje. Nie ucieczką i spotkaniem jest przeżycie tego w pełni. Trik polega na tym, że mamy świetnie wyćwiczone uciekanie i niezbyt dobrze wyćwiczone pozostawanie w kontakcie z emocjami. Czasami nawet trudno się do nich dobrać, bo narzekanie, zerwanie kontaktu z nimi, skarżenie się potrafią być naszym nawykiem przez kilkadziesiąt lat. I dzisiaj na tym zatrzymujemy. Po prostu zwróć uwagę, co robisz, kiedy jesteś w jakimś stanie emocjonalnym. Czy przeżywasz go? Pozwalasz sobie zostać w nim? Poczuć, jak to tak naprawdę w tobie jest? Czy zaczynasz komentować ten stan, nie przeżywając go, albo uciekasz od niego, bo jest nieprzyjemny? I dzisiaj też chciałam powiedzieć o naszym poziomie mentalnym. On też potrafi nieźle namieszać w rozwoju, ponieważ my tam działamy też nawykowo, jak ze wszystkim w życiu. Dam Wam przykład z ostatnich warsztatów. Przyszła osoba, którą już na warsztat przywiodła słabość ciała fizycznego. Dziewczyna zaczyna chorować. No, na chorobę onkologiczną, czyli taką, która przeraża nas i bardzo, bardzo wystrasza, więc ona ma super motywację do tego, żeby w końcu rozwinąć się skutecznie. I siadła na kanapie i bardzo dużą energię zaczęła dawać w opowiadanie, jak to ona się rozwija już od kilkudziesięciu lat i się nie może rozwinąć. Już byłam na takim warsztacie i na takim warsztacie i u tego terapeuty, i u tego terapeuty i po prostu to mi nic nie daje. Ja po prostu jestem taka, że ja się nie potrafię rozwinąć. Do mnie nic nie dociera, no po prostu są tacy ludzie. Ja jestem taką osobą. Jest to oczywiście program mentalny, pewne przekonanie, które jeśli jest wygłaszane z taką ferią zaangażowania i energii, oczywiście, że się utrwala w naszej korze mózgowej, utrwala się w naszej energetyce, po prostu przyzwyczajamy się to mówić, powtarzać i te słowa, które niby opowiadają o tym, czego nie chcemy i o tym, co nam przeszkadza, wcale nas od tego nie uwalniają. Wręcz przeciwnie, my coraz bardziej jesteśmy w uścisku ze swoim własnym, prywatnym, namiętnym sabotażystą.
I te programy mentalne zdejmuje się właściwie dokładnie tak samo, jak się zakłada, <laughs> czyli trzeba je po prostu odpowiednią ilość razy powtórzyć, a przede wszystkim zdawać sobie sprawę, kiedy się sami sabotujemy. Jest taka metoda, żebyś sobie wzięła zeszycik, wziął sobie zeszycik, karteczkę i z długopisem stawiał kreseczki zawsze, kiedy powtarzasz przekonanie, które tak naprawdę ci nie służy. Ono może być z każdego obszaru. Jestem słaby, nie zarabiam pieniędzy, do niczego się nie nadaję, to już nikogo nie spotkam, nigdy się nie zakocham, żaden facet się mną nie zainteresuje. To są takie przekonania, które my wysyłamy w nasze pole informacyjne i w jakiś sposób tkamy sobie tą rzeczywistość. Trzeba świadomością je przyuważyć. Trudno chyba to zrobić samemu, lepiej to zrobić w relacji. Można się nawet umówić z przyjaciółką, że zwróci nam uwagę na to, jak się wyrażamy w tych aspektach, których nam brakuje. Można to zrobić z przyjaciółką, natomiast my sobie dobieramy tak przyjaciół, z którymi powielamy swoje programy. No tak to już jest. Czyli dobieramy się z osobami o bardzo podobnych deficytach, o bardzo podobnym poziomie wibracji. Jest to fajne, bo się dobrze rozumiemy. Natomiast trudno z tymi osobami przetransformować nasze deficyty, dlatego że one nie zwrócą nam uwagi na to, co tam w nas ewentualnie mogłoby się porozwijać, ponieważ są dokładnie w tym samym punkcie. Także tutaj polecałabym jakieś warsztaty, spotkanie z kimś zupełnie z zewnątrz, kto jest w stanie trochę z innego systemu spojrzeć na to, w jaki sposób się wypowiadamy, co powtarzamy, jak mówimy o sobie, jak mówimy o życiu i wytropić te nasze mentalne klatki i więzienia. Jest jeszcze poziom energetyczny, który jest niesamowicie obiecujący, jeśli chodzi o transformację, czyli o zmianę naszego życia, ale o nim opowiem w następnym odcinku. Dziś trzymam kciuki za Waszą czujność emocjonalną i czujność mentalną. I w następnym odcinku pogadamy o niesamowitych możliwościach przestrzeni energetycznej, jeśli chodzi o odkręcanie programów, które w ogóle nam nie służą i które torpedują happy end w naszym życiu. To dzięki za dziś, do zobaczenia. Na razie, pa, pa.